Elko. To tak, słowem wstępu. 22 października była rocznica mojego postanowienia o trzeźwości, o niespożywaniu substancji psychoaktywnych. Czyli od roku jestem trzeźwa. No i tak. Po pierwsze, inaczej to sobie wyobrażałam, szczerze mówiąc. A raczej z perspektywy, którą miałam, zanim zaczęłam być trzeźwa, to w ogóle porzucenie używek już mi się wydawało tak heroicznym krokiem, że po drugiej stronie już może być tylko lepiej. Po drugiej stronie jest ziemia obiecana. No, okazuje się, że po drugiej stronie są wszystkie rzeczy, które ignorowałaś, kiedy spożywałaś substancje. Wszystkie emocje, które stłumiłaś, wszystkie zaległe sprawy, które olewałaś, wszystkie twoje jakieś cechy, które powinnaś zmienić, talenty, które zakopałaś i olałaś, i potrzeby, o których nie miałaś pojęcia. I właśnie tak sobie siedzę i próbuję rozkminić, <laughs> co jest dla mnie ważne. No. Znaczy najpierw mi przychodzą do głowy same takie frazesy i tak czuję, że to jest wszystko zaprogramowane tak naprawdę, że to nie jest... No nie wiem, czy to jest moje, czy to nie jest moje. Tak siedzę nad tym, napisałam listę i mam tak: śpiew, pieniądze, taniec, spokój, twórczość, bezpieczeństwo, zdrowe ciało, samowystarczalność, autonomia, autentyczne, bliskie relacje, wyrażanie siebie, wolność, swoboda wyrazu, wysportowane ciało, prawda, mój własny świat, swoboda działania, głębszy sens, duchowość, dobre życie, bycie zmianą, którą chcę widzieć w świecie, życie w zgodzie ze sobą, chyba drugi raz czy coś, samoświadomość. Chcę być głosem swojej prawdy.
No i tutaj się nasuwa odpowiedź, no to w takim razie, co jest moją prawdą? No i co jest moją prawdą? Najpierw było pytanie, co jest dla mnie ważne, potem co jest moją prawdą. Nie wiem, czy to jest to samo, czy to nie jest to samo. I to wszystko brzmi... Ja nie wiem, w ogóle mam tak zlasowany mózg przez self-help, przez wszystkie możliwe rodzaje, bo tak, skończyłam psychologię, potem przez wiele lat gadałam o psychologii, siedziałam w psychologii. Oglądałam wszystkie filmiki na YouTubie, które dotyczą zdrowia psychicznego, zaburzeń, no bo oczywiście tutaj diagnoza borderline, tutaj diagnoza ADHD, tutaj niby, że autyzm, potem oskarżenia, unikający styl przywiązania, a nie, a może jednak ambiwalentny. Potem, że jednak narcyzm. No i też w pracy było dużo o samobójstwach, o wsparciu psychicznym. I na YouTubie było dużo o relacjach, o tym, jak stanąć w swojej sile. Potem był tarot na YouTubie, astrologia, human design jeszcze był po drodze. Nie wiem nawet, czy jest sens wymieniać to wszystko, ale poza tym, że większość swojego życia chłonęłam alkohol i narkotyki, to chłonęłam też jakieś prawdy objawione na temat psychiki, na temat zasad wszechświata, na temat sensu życia, na temat tego w ogóle jak żyć, jak żyć w zgodzie ze sobą, jak mieć motywację, jak coś zmienić. I tak jak już usiadłam w końcu sama z kartką i długopisem, to kurwa tylko wymieniam te po kolei te wszystkie tak wyrzucam po prostu z siebie te wszystkie dane, które pochłonęłam przez lata. Się zastanawiam, czy Eddie, przestań tak lizać, to jest denerwujące. Mój pies się nerwowo liże cały czas. Wiem, że... Dobra, nieważne. Jakby dajcie spokój, nie mam siły teraz na to, żeby jeszcze się nad psem zastanawiać w tej chwili. Jakkolwiek to nie brzmi. No, ogólnie to jestem w niezłej dupie. Chyba dlatego zaczęłam ten wywód od tego, że zakładałam, że Po roku trzeźwości, rok trzeźwości, pół roku regularnej terapii schematów, podejmowanie decyzji takich, że niby działanie w zgodzie ze sobą, no czyli na przykład masz pracę, która jest startupem, który nie ma pieniędzy, w sensie jest w startupie, który nie ma pieniędzy, w związku z czym, tak się mówi? Tak. Nie dostałam normalnej wypłaty przez jeszcze poprzednie 2 lata, więc złożyłam wypowiedzenie. No bo przecież nie może być gorzej niż praca za darmo. No, kurde, w styczniu minie <laughs> rok, odkąd tak naprawdę nie pracowałam w ogóle. I ja teraz się zastanawiam, jak ja w ogóle wrócę do roboty. Co, że przyjdę nagle na 9:00 i będę tam chodzić? Ogólnie to sobie tak, no, gadam jak wariat, bo nie przygotowałam się za bardzo. Coś mnie tknęło, tak zawisłam nad tym punktem o tym, jaka jest moja prawda, który jest zaraz pod tym, że chcę być głosem dla swojej prawdy, że chcę głosić. Ja nie znam swojej prawdy, a chcę ją głosić. O, i teraz taka głęboka myśl mnie naszła, że może właśnie głoszenie prawdy polega na tym, że się przyznajesz, że nie znasz swojej prawdy. A Boże, no nie, nie znam. Nie znam. Jestem wodnikiem na przykład. Niby jestem wodnikiem, tak? Ekscentryczny, autystyczny. Teraz jest Pluton w wodniku, więc w ogóle wchodzimy w erę wodnika. Teraz ja powinna być teraz CEO planety. A z drugiej strony mam księżyc w koziorożcu, nie? Więc taki wodnik tylko ze sztywną podświadomością. Taki, że chcę być twórczy, ale też chcę przepisywać rzeczy do tabelki w Excelu, że chcę mieć pieniądze, ale też nie chcę z nikim <laughs> współpracować. Chcę, żeby wszyscy się od niego odjebali. No ale co, jeszcze ascendent w pannie. Jak ascendent w pannie, no to ja tutaj dążę do jakiejś harmonii, do jakiegoś piękna, do jakiejś organizacji, do jakiejś nie wiem czego, ale na razie nie. Na razie nie.
No. Dobra, chyba na razie styka.